Hej, witajcie. Może tło do dzisiejszego podcastu wyda Wam się dziwne, ale ono jest ściśle związane z tematem. W tle widzimy ryż z sosem, przy czym ten sos jest zrobiony z moich własnych ziół, które po prostu uprawiam sobie na balkonie bądź na parapecie sezonowo. No, odrobina mąki, przyprawa, tak? Tematem dzisiejszego podcastu będzie ogrodnictwo miejskie. No i taki powrót trochę do P R L-u. Ja sobie z dzieciństwa z P R L-u, z mojej okolicy, przypominam wszędzie, gdzie praktycznie tylko można, jakieś ogródki. Pamiętam spacery z ojcem po takich dzielnicach domków jednorodzinnych, bądź takich domków powiedzmy dwu-, trzyrodzinnych. No i praktycznie każdy skrawek e, ziemi wolny, czasami także z frontu domu, a z tyłu to już na bank, był zajęty przez grządki, przez szklarynki jakieś małe, a bardzo często nawet, szczególnie już w rejonach podmiejskich, może nie w centrum, ale w rejonach podmiejskich było zupełnie naturalne, była tolerancja wobec tego, żeby trzymać kury. Oczywiście wiadomo, kury to pewne zapachy, to też muchy wszędzie, ale to nikomu nie przeszkadzało. Każdy patrzył na to jak na cenny zasób. To były końcówka lat osiemdziesiątych, chude lata P R L-u oraz początek lat dziewięćdziesiątych, czyli już Polska Rzeczpospolita, ale tak do roku dwutysięcznego to jeszcze była niezła bieda. W wielu miejscach, mimo że ja ze stosunkowo zamożnego regionu kraju pochodzę, no to tu też to było widać. Oczywiście gdzieś po latach dwutysięcznych no, zaczęło znikać i miejsce tych ogródków przydomowych po prostu zaczęły zajmować relaksacyjne trawniczki, ławeczki, takie ogródki w stylu iglaki, skalniaki i tak dalej. No i to było czymś takim zupełnie naturalnym, teraz przynajmniej jest. To jedna z koleżanek w dyskusji mi opisała swoje miejsce zamieszkania. Jeszcze się nie dopytałem, gdzie to jest, ale wygląda to mniej więcej <laughs> tak jak u nas właśnie w tych latach dziewięćdziesiątych. Ludzie te ogródki przydomowe mają, szklarnie i tak dalej, kury. No, u nas raczej chodzi się po prostu do zakładu pracy, do kopalni, no tak powiem, i albo gdzie do jakiegoś zakładu przy kopalni zarabia się na tyle, żeby nie musieć już rzeczywiście uprawiać warzyw w celach spożywczych. Jeżeli ktoś to robi, to chyba tylko dla po prostu jakiego, jakiejś tradycji, czy, czy, czy dla relaksu. Zobaczyć kury u nas obecnie, czy nawet na wsi, w aglomeracji, to jest takie, o, na całą wieś jedne kury można zobaczyć, jednego jakiegoś starego gospodarza, który jeszcze te kury posiada. No i do czego chcę tutaj zmierzać?
Ja ostatnio nagrywałem taki podcast w stylu oblężenia miast i tak dalej. Co by było, gdybyśmy znowu byli świadkami oblężenia miast, na przykład w przypadku wojny, tak, odpukać, żeby wojny nie było i tak dalej. Ale w, w dwudziestym wieku pod koniec też się zdarzały oblężenia miast. Na początku dwudziestego pierwszego, to, to prawda nie w Polsce, ale wielu ludzi było w sytuacji kordonu, oblężenia miasta i trzeba sobie poradzić żywnościowo. Jak sobie czytałem wspomnienia z Leningradu, także z Warszawy, z czasów powstania, to te miasta tak naprawdę uratowało ogrodnictwo miejskie. W takiej Warszawie w czasie powstania, w ogóle w czasie wojny, bo były niedobory żywności, a w Leningradzie każdy wolny skrawek terenu, nawet parki miejskie i tak dalej, były przeznaczone na działki miejskie, na uprawy. No i to w znacznym stopniu po prostu tą ludność uratowało, tak? No, żołądek zapełniło. Co teraz? Co teraz? Ja myślę, że oczywiście, jak widzicie, ja sam się czasami trochę nie mam działki ogrodowej i nie mam na razie możliwości tutaj logistycznych, czasowych mieć. Bawię się czasami w jakieś uprawy balkonowe, skrzyneczki parapetowe i tak dalej. Jak najbardziej sobie to ćwiczę, plus jakieś dzikie ogrodnictwo, tak, i, i dzikie zbiory, jak najbardziej też się tym interesuję i robię to w praktyce. Może nawet dzisiaj jest piękny dzień, spróbuję zebrać czosnaczek, który dla mnie jest rewelacyjnym produktem. No właśnie, <clears throat> namawiam Was, żeby jak macie możliwość, to żeby sobie poeksperymentować właśnie z uprawą, z jakimś miejskim, dzikim ogrodnictwem. Jeżeli macie kawałek własnego terenu, no to jakaś grządka i sobie po prostu porobić to w praktyce. Jeżeli macie możliwości wypadu gdzieś do lasu, czy na jakieś pola, łąki, to warto się nauczyć dzikiego ogrodnictwa. Niektóre z dzikich roślin naokoło nas występujących to jest świetne źródło pożywienia, tak? Jeżeli ktoś ma do tego smykałkę, to można się nauczyć grzybów, tak? Zbierać i tak dalej. Tak, żeby maksymalnie starać się uniezależniać od tych dostaw żywności, od systemu, tak? No, jakby chociażby jako sport po prostu. No i tyle w temacie. Takie nawiązanie i do historii, i do współczesności. Co prawda ja jeszcze raz podkreślam, mam nadzieję, że wojny nie będzie i myślę, że te scenariusze, które robiliśmy, to są tylko takie scenariusze no, teoretyczne. To co się nam może zdarzyć tutaj? Co się nam może zdarzyć? Może się zdarzyć to, że na starość po prostu tak będzie emerytura niska, będziemy tak, tak biedni, to państwo będzie tak niewydolne, że będziemy musieli znowu się ratować uprawami przydomowymi. Wtedy kto będzie miał doświadczenie, Będzie górą. Temat szeroki, głęboki, a mój sos już chyba wystygł w sam raz, żeby go zjeść. A ty, jeśli masz do mnie jakieś tu pytania czy swoje wnioski, to czekam na twój komentarz. Hejka, hejka.